To gdzie jutro, Jasiu, mieszki rżniemy?
A, na krzyż święty, gdzie zechcesz, chłopcze? Jak nic nie urżnę, nazwij mnie łotrem i sponiewieraj.
Stąd nie stąpasz drogą nawrócenia, od pacierzy do kradzieży.
Otóż to moje powołanie, Heniu. To nie grzech słuchać swego powołania.
A, witaj, Edziu!
Witaj, Heniu. Cóż nam powie Monsieur Pokuta, Sir John Ponge, wiodny Jaś. Ej, jakżeś się z diabłem ułożył o duszę, którą mu opędzlowałeś w Wielki Piątek za kielich Madery i kaczy kuper na zimno?
Sir John słowa dotrzyma i wypłaci się diabłu, wierny rycerskiej maksymie, szatanowi co szataństwo.
Będzie więc potępiony, bo dogadał się z diabłem.
Albo będzie potępiony, bo go ocykanił.
Ale, ale, chłopcy, jutro o czwartej nad ranem gościńcem pod Gads Hill przyjadą pielgrzymi do Canterbury z bogatą ofiarą. A później przyjadą kupcy do Londynu z tłustymi sakiewkami. Każdy będzie miał własnego konia i każdy będzie miał maskę. Jeśli chcecie, napełnię wasze mieszki złotem tak, że aż pękną, a jeśli nie, to siedźcie w domu i dajcie się powiesić.
Hop! Posłuchaj, Edwardzie, jeśli zostanę w domu, to ciebie powieszę za to, żeś poszedł beze mnie.
Pójdziesz, mój pulpecie?
Pójdziesz z nami, Heniu.
To? Ja kraść? Nie no, uchowaj Boże!
Za grosz nie ma w tobie czci męstwa ani koleżeństwa, a krwi królewskiej tyle co nic, jeśli ci strach karku nastawiać dla paru szylingów.
Niech tam raz w życiu mogę zaszaleć.
A to to mi się podoba.
Nie, nie, niech się dzieje co chce, zostanę w domu.
Na miły Bóg tylko mi zostań królem, to ja będę zdrajcą.
O, wielka rzecz.
Sir John, proszę nas zostawić samych. Przedłożę księciu taki powód, że na pewno da się przekonać.
Niech ci Bóg ześle dar perswazji, a jemu uszy, żeby zeń skorzystał, żeby cię jego słowa twoje z tego wzruszyły i żeby uwierzył, że prawdziwy książę może dla rozrywki udawać złodzieja, bo zbrodnia w naszych czasach zeszła na psy i przyda się można protekcja. No, bywajcie, spotkamy się iści.
Żegnaj, późna wiosno, bywaj, babie lato.
Najlepszy książę.
Słodki mój książę, jedź z nami jutro, bo wymyśliłem fortel, z którym sam sobie nie dam rady. Falstaff, Pito i Bardolf obrabują tamtych opatrzonych. Ale nas przy tym nie będzie. A kiedy już zgarną łup, to my na nich napadniemy. I łeb mi zetnij, jeśli nam nie wyjdzie.
A nie będzie kłopotu tak dwóch na jednego?
Dwójka z nich to patentowani tchórze. Świat nie widział tak szybko znikających pleców. Co do trzeciego zaś nie będzie walczył dłużej, niźli trzeba. Ale cały sens tej krotochwili odkryjemy wtedy, kiedy tłusty obwieś łgać będzie nieprzytomnie przy wieczerzy. Że trzydziestu ich było na jednego. Jakie to były sztychy, jakie parady, na jakie szalone opresje on był wystawiony. A potem ile śmiechu, kiedy z powrotem to wszystko wciśniemy mu w gardło.
Dobrze, pojadę z tobą. Zbierz wszystko, co potrzeba. Spotkamy się jutro wieczorem w Eastcheap. Będziemy tam wieczerzać. Bądź zdrowy!
Bądź zdrów, książę!
Dziękujemy.